Witam serdecznie, z tej strony Emilia Jałbrzykowska, a ze mną Joanna Godecka, autorka książek, life coach, a także terapeutka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to się stało, że znalazła się Pani w Akademii Pozytywnych Kobiet? Skąd ta decyzja?
Poniekąd był to przypadek, jakkolwiek do końca przypadki nie wierzę. Alina Adamowicz, która jest twórczynią Akademii, ma taki szczególny talent, że potrafi wyszukiwać osoby, które jakby są w stanie Akademię wesprzeć, coś tam wnieść swojego do tej działalności. I myśmy się spotkały na premierze książki mojej serdecznej koleżanki, która też jest tutaj obecna. No i okazało się, że obie jesteśmy terapeutkami, obie jesteśmy coachami, mamy podobne zainteresowania. No i zostałam zaproszona na jedno spotkanie Akademii, no i połknęłam bakcyla. Bo jest to naprawdę bardzo fajne środowisko kobiet, które wnoszą tutaj swoje doświadczenia, chętnie się dzielą tym, co wiedzą, tym, co potrafią. Mamy taki bardzo sympatyczny program. Każda kobieta, która tutaj przychodzi, czuje się ważna, czuje się zauważona, wysłuchana. I moja rola tutaj właściwie też jest spójna z tym, co robię na co dzień, ponieważ mamy tutaj takie tematy, którym poświęcamy jakieś krótkie wykłady, dyskusje. Są to tematy związane z rozwojem osobistym, z różnymi kobiecymi, ale też nie tylko kobiecymi problemami. Także mogę się dzielić tym, co wiem i sprawia mi to naprawdę wielką przyjemność. Także z dużą radością przyłączyłam się do tego grona.
Jakie idee przyświecają właśnie Akademii Pozytywnych Kobiet?
Przede wszystkim właśnie ta pozytywność, ponieważ tak naprawdę możemy się spotkać tylko w tym paśmie pozytywności. Nawet powiem tak może trochę patetycznie miłości, oczywiście rozumiejąc ją bardzo szeroko, bo miłość to jest taki wspólny mianownik dla wszystkich pozytywnych uczuć. I wtedy naprawdę się spotykamy z drugim człowiekiem. Jeżeli patrzymy na niego jak na rywala, jak na kogoś, kto może nam coś zabrać, w czymś przeszkodzić, no to wtedy jesteśmy oddzieleni, to jesteśmy na swój sposób samotni. Natomiast ta pozytywna atmosfera, która nas łączy, sprawia, że my się naprawdę możemy poznać i naprawdę możemy się podzielić pewnymi wartościami, które mamy wspólne.
Swoimi wartościami dzieli się Pani także w swoich książkach. W styczniu wychodzi kolejna pozycja. Co znajdzie się w tej książce?
W tej książce będę zajmować się budowaniem poczucia bezpieczeństwa. Książka nosi tytuł Przestań się zamartwiać, natomiast tak naprawdę ona też jest skonstruowana pozytywnie, ponieważ na początku jak zaczęłam ją pisać, to pisałam ją właśnie w takim trybie, jak się przestać bać, jak pokonać pewne rzeczy. Warto powiedzieć, że 20-25% osób w naszym społeczeństwie, w ogóle w Krajów rozwiniętych na świecie. Taka liczba mniej więcej osób, taka grupa osób cierpi na nerwice wszelkiego rodzaju. To jest taka niestety choroba cywilizacyjna. Ale w pewnym momencie, pisząc książkę, doszłam do wniosku, że lepiej pisać o budowaniu czegoś, czyli właśnie o budowaniu poczucia bezpieczeństwa, niż o walce z lękiem. To nas od razu tak nastawia, że napinamy się, tak? A tutaj właśnie chodzi o bezpieczeństwo, o spokój, o harmonię wewnętrzną. Dlatego taki tak naprawdę ta książka ma przekaz. Jak czuć się bezpiecznie.
Czy zgodzi się Pani, że jest to pozycja nie tylko dla kobiet, ale także dla mężczyzn?
Tak, zdecydowanie. Zresztą wszystkie moje książki, bo i Nie odkładaj życia na później, i Bądź pewna siebie. Co prawda w tytule mamy tu literkę A, ale to nie znaczy, że to jest tylko dla kobiet. No i jeszcze Szczęście w miłości. Te wszystkie książki są dla obu płci. Nie ma tutaj rozróżnienia. Prawda jest tylko taka, że kobiety częściej kupują poradniki i kobiety częściej o takich sprawach mówią, dyskutują. No więc tutaj taka kurtuazja ze strony wydawnictw, że tak jakby są skierowane do kobiet, ale treść jest uniwersalna.
Jaka jest rola coacha?
Rola coacha jest taka, znaczy coach pokazuje drugiemu człowiekowi jego zasoby. Bo często jest tak, że nasze problemy nie wynikają z realnych jakichś sytuacji, tylko z naszego myślenia o sobie, że nie potrafię, że jestem nie dość dobra, że sobie nie poradzę, że czegoś nie wiem, nie umiem. I to nam bardzo przeszkadza w podejmowaniu wyzwań. Rolą coacha jest pokazać człowiekowi, kim tak naprawdę jest i sprawić, żeby zaczął widzieć w lustrze kogoś naprawdę wartościowego. I to jest bardzo przyjemna praca i muszę powiedzieć, że w momencie, kiedy kończymy już nasze sesje, ja widzę, że w tym lustrze naprawdę jest ten taki silny i szczęśliwy człowiek, no to mam z tego wielką satysfakcję.
Na zakończenie mamy dla Was konkurs. Ze względu na to, że zbliżają się święta, mamy do rozdania książki właśnie pani Joanny Godeckiej. Będzie to pozycja Szczęście w miłości.
Nie odkładaj życia na później i bądź pewna siebie. No a pytaniem konkursowym jest, no może coś takiego. Jak wyobrażasz sobie bycie pewnym siebie? Co to dla ciebie jest takiego? Ja myślę, że bardzo różne odpowiedzi mogą tutaj paść, a najciekawsze zostaną nagrodzone książkami.
Zapraszamy do udziału. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.